Rośliny i zwierzęta. Atlasy historii naturalnej w epoce Linneusza. Oprowadzanie kuratorskie. Zwiedzanie wystawy rozpoczynamy w sali oświetlonej falującym niebieskim światłem przypominającym morską toń. W muzeum witają nas dwie przewodniczki, współkuratorki wystawy, Martyna Sowińska Pasek vel Paszkowska oraz Marta Gołąbek. Pierwsza część wystawy nosi tytuł Ostęp i mieści się w podłużnej sali o jasnych ścianach. Delikatne żółte światło oświetla wyeksponowane na ścianach przedstawienia rodzimych gatunków roślin i zwierząt. Ze szklanych gablot wyłaniają się pożółkłe karty atlasów z ilustracjami roślin i owadów. W gablocie pośrodku sali znalazły się biskwity, dekoracje z białej porcelany przedstawiające wizerunki kwiatów, żab i chrząszczy. Kolejna część wystawy to Zamorze. W dekoracji wnętrz dominuje kolor szmaragdowo-zielony. Oglądamy tu barwne ryciny przedstawiające tropikalną florę i faunę. W kolejnym pomieszczeniu ilustracje ryb, niektóre pokolorowane farbą odbijającą światło. Dalej kolorowe wizerunki papug i tukanów odbijające się od bieli ścian. Przechodzimy do kolejnego działu wystawy zatytułowanego Stół. Ściany pomieszczenia zdobi malowidło przedstawiające kolumny, pomiędzy którymi otwiera się widok na ogród. Na środku sali stoi szklana gablota przypominająca tytułowy stół. Umieszczono w niej otwarte atlasy. Po ich bokach ułożono złote sztućce. Na kartach atlasów niczym na talerzach widnieją dania główne. Wizerunki ryb, drobiu i owoców morza. Ostatnia część wystawy nosi nazwę Ogród. Wnętrze wypełnia delikatne zielone światło. Za oknem zielenią się wilanowskie ogrody. Na jasnych ścianach powieszono barwne przedstawienia kwiatów w pełnym rozkwicie. W gablotach wyeksponowano ilustracje szlachetnych odmian róż. W drewnianych szafach prezentowane są porcelanowe talerze dekorowane kwiatowym motywem. Wystawę wieńczy kolekcja pięciu masywnych wazonów miśnieńskich. Są bogato zdobione trójwymiarową kwiatową dekoracją.
Drodzy Państwo, znajdujemy się na wystawie Rośliny i zwierzęta – Atlasy historii naturalnej w epoce Linneusza. Atlasy historii naturalnej, czyli atlasy przyrodnicze, powstawały w złotym okresie rozwoju nauki, kiedy człowiek zapragnął ogarnąć rozumem cały otaczający go świat i opisać możliwie najbardziej szczegółowo. Na wystawie prezentujemy obiekty ze zbiorów Biblioteki Polskiej Akademii Umiejętności i Polskiej Akademii Nauk w Krakowie, Instytutu Systematyki i Ewolucji Zwierząt oraz Biblioteki Narodowej, a także wybrane obiekty z kolekcji Muzeum Pałacu Króla Jana trzeciego w Wilanowie oraz z kolekcji prywatnej.
Wydaje się, że fascynacja przyrodą, jej żywiołami to coś uniwersalnego, co nie przemija mimo upływu czasu. Przyroda fascynowała w starożytności, w wiekach średnich, w okresie nowożytnym i inspiruje artystów także współcześnie. Dzięki pasji odtwarzania natury w rozmaitych formach plastycznych możemy podziwiać na wystawie zarówno prace na papierze, jak również trójwymiarowe przedstawienia fauny i flory zdobiące wilanowską porcelanę. Ekspozycja podzielona jest tematycznie na cztery działy. Stanowią one odrębne habitaty, ale jednocześnie uzupełniające się opowieści. Rozpoczynamy w ostępie. To obszar przyrody lokalnej, który jest najbliżej nas, towarzyszy nam od dzieciństwa i możemy z łatwością poznawać go i eksplorować. W tej części prezentujemy gatunki rodzime. Możemy podziwiać tutaj dzieła wybitnych przyrodników, entomologów, ilustratorów, a ekspozycję dopełniają obiekty z wilanowskiej kolekcji biskwitów. Prezentujemy grafiki stanowiące wierne naukowe studium fauny i flory. Mamy tu atlas roślin leczniczych oraz odwzorowania różnych stadiów rozwoju, niczym z podręcznika botaniki. Jednak granice między nauką i sztuką zacierają się. Trudno rozstrzygnąć, patrząc na piękne prace, co bardziej nas zachwyca. Mistrzostwo odwzorowania, uważność obserwacji czy kunszt artystycznej kreacji. Współczesne aranżacje scenograficzne w gablotach stanowią swego rodzaju wariacje na temat wykorzystania medium papieru w trzech wymiarach.
Do wyjątkowych obiektów na wystawie Rośliny i zwierzęta – Atlasy historii naturalnej w epoce Linneusza należą dzieła Marii Sybilli Merian. Maria Sybilla Merian nie otrzymała wykształcenia przyrodniczego, jednak całe życie zajmowała się przyrodą. Wykonywała skrupulatne obserwacje y, życia i cyklu życia owadów, ich przeobrażania się, które dokładnie opisywała, a te opisy opatrywała niezwykle kunsztownymi, precyzyjnymi i nadzwyczajnymi ilustracjami. Ukazywały one nie tylko owady, ale ich wyjątkowość polegała na tym, że te istoty prezentowane były w kontekście ich naturalnego środowiska, czyli takich roślin, które są ich habitatem. Pierwszym i doskonałym artystycznie dziełem Marii Sybilli Merian jest y, książka, którą pokazujemy na samym początku wystawy jako obiekt numer dwa. Książka zatytułowana jest Cudowne przeobrażenia gąsienic i ich osobliwe kwiatowe pożywienie, co wskazuje od razu, że podstawowy przedmiot obserwacji, owe gąsienice, pokazywane są właśnie w naturalnym środowisku roślin, w których żyją i którymi się pożywiają. Owady w ich naturalnym roślinnym środowisku możemy podziwiać też w dziele Eleazara Albina zatytułowanym Historia naturalna angielskich owadów zilustrowana setką miedziorytów wnikliwie sztychowanych z natury. Eleazar Albin zwany jest pierwszym wielkim ilustratorem entomologicznym osiemnastego wieku. Łączył w sobie, podobnie jak Maria Sybilia Merian, cechy badacza, obserwatora, ale też artysty, który z ogromną dbałością i umiejętnością potrafił przenosić na papier obserwowane przez siebie okazy. Na podstawie tych wnikliwych, precyzyjnych i pięknych ilustracji wykonywane były miedziorytnicze odbitki. Na życzenie klientów, na życzenie nabywców jego książek, Eleazar Albin kolorował własnoręcznie wybrane egzemplarze. I to jest taka właściwość, o której warto wspomnieć. Kolorowane odbitki. Czyni to prezentowane na wystawie dzieła unikatami. Każda odbitka była kolorowana nawierzchniowo, ręcznie, nie z płyty. To oznacza, że każda posiadała w sobie rys wyjątkowego momentu, kiedy w danej chwili artysta nanosił kolor. Musimy sobie wyobrazić, że za każdym razem jego ręka układała się nieco inaczej. Dlatego fascynujące jest porównywanie tych samych książek o jednak nieco zróżnicowanym efekcie, jaki dały nanoszone kolory w odstępach czasu. Kolejnym bardzo ciekawym pod względem naukowym i pod względem dokumentu y, naukowego jest y, dzieło prezentowane również w części ostęp wystawy Rośliny i zwierzęta autorstwa Jean-Pierre'a Bergereta o tytule Fitonomatotechnia uniwersalna, Phytonomatotechnie universelle. Karol Linneusz dokonał usystematyzowania nazewnictwa roślin i zwierząt pod względem rodzaju i gatunku. Próby takiej systematyki podejmowane były wcześniej przez innych badaczy.
Do nich należał właśnie autor wspomnianej pracy, Jean-Pierre Bergeret. Przyjęta przez Bergereta metoda opierała się na definiowaniu cech danego gatunku poprzez trzynaście właściwości. Te trzynaście właściwości definiowane było literami. Dzięki temu każda z roślin otrzymywała nazwę składającą się z trzynastu liter. Niestety, ponieważ często układ tych liter tworzył słowa niemożliwe do wypowiedzenia, system, mimo że był racjonalny i pomocny, nie przyjął się. W gablocie w części ostęp oglądamy trzy biskwity. Kwiat prymuli, walczącą żabę z rakiem i trzy chrząszcze, z których pochodzą niektóre z rodziny rohatyńcowatych, inny wzorowany jest na przedstawicielach rodziny biegaczowatych. Ten, który pokazuje chrząszcze, jest o tyle ciekawy, że pozwala nam oglądać w trzech wymiarach coś, co tuż obok w gablocie oglądać możemy na precyzyjnej ilustracji w dziele Karla Gustawa Jabłońskiego. Jelonek rogacz, największy z rodzimych chrząszczy. Na tej rycinie też możemy popatrzeć, jak podpisani są autorzy. Po lewej stronie widzimy Heusinger del delineavit et Pinx pinxit. A po prawej stronie Lud, czyli Ludwik Schmidt sculpsit, czyli rytował.
Najsłynniejsi przyrodnicy pragnęli poznać także odległe krainy. Często więc wyruszali w egzotyczne podróże, które stanowiły istotny etap formowania się koncepcji atlasów historii naturalnej. W części Zamorze prezentujemy jedną z najciekawszych historii takiej wyprawy. Dotyczy ona wybitnej artystki i entomolożki Marii Sybilli Merian, która w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku spełniła swoje marzenie i samodzielnie zorganizowała, a później wyruszyła wraz z córką na ponad dwuletnie obserwacje przyrody Surinamu.
Wilanowska wystawa jest okazją do prezentacji aż czterech edycji wielkiego dzieła Marii Sybilli Merian, które podsumowuje jej prawie dwuletni pobyt badawczy w kolonii holenderskiej Surinamie. Możliwość prezentacji aż czterech jest wspaniałą okolicznością, która pozwala nie tylko zobaczyć kilka tablic z ilustracjami, które charakteryzują się niezwykłymi kompozycjami, bardzo wyrafinowanym układem pokazywania owadów w różnych etapach ich rozwoju na tle roślin, owoców, ale także okazją do prezentacji różnych technik i różnych charakterów tych ilustracji, które zachowały się w różnych edycjach tego dzieła. I tak możemy w pierwszym zobaczyć czarno-białą odbitkę bez naniesionego na nią koloru. Widzimy również odbitkę, ale która została już ręcznie pokolorowana przez artystę gwaszem oraz akwarelą. Widzimy również przykłady dwóch odbitek, które wykonane są, dwóch ilustracji, które wykonane są szczególnie docenianą przez Marię Sybillę Merian techniką zwaną contre-épreuve. Jest to technika graficzna, która polega na tym, że mokrą odbitkę odbija się ponownie. I dopiero ta ponownie odbita ilustracja daje efekt, którego poszukiwała Maria Sybilla Merian, ponieważ miał on najbardziej delikatną kreskę, najbardziej zniuansowany kontur i przede wszystkim zachowywał ten pierwotny układ.
W kolejnej sali szmaragdowa intensywność tropikalnej dżungli ustępuje powoli na rzecz delikatniejszego odcienia morskich fal. Wśród nich otaczające nas z każdej strony ławice ryb. dwieście czterdzieści rycin eksponowanych na specjalnej konstrukcji. To ledwie skromny wybór z ogromnego atlasu Georgesa Cuviera. Kolorowane ręcznie grafiki niekiedy mienią się w świetle niczym łuski, a wszystko to za sprawą wykorzystania metalicznych farb. Zamorskie ekspedycje wieńczy spektakularny pokaz ptasich wdzięków. Przepiękne papugi i tukany mienią się ferią barw i wyglądają jak żywe. Ten unikatowy zbiór rycin z atlasu François Levaillanta stanowi doskonały przykład jednej z pierwszych kolorowych ilustracji ornitologicznych.
Ryciny zdumiewają i zachwycają swoją kolorystyką.
Przyglądamy im się i mamy wrażenie, że artyści w sposób niezwykle dokładny, wiarygodny przenieśli na papier żywe okazy. Niestety w tym przypadku pierwowzorami dla ilustracji były spreparowane okazy martwych zwierząt. Le Vaillant, gromadząc swoje okazy w czasie swoich podróży, preparował je z pomocą mydła arszenikowego. Dzięki temu zachowywały one swoją urodę, swoją kolorystykę, aby potem można było przenieść je na dokładne, barwne, a w efekcie zachwycające ferią kolorów ilustracje. Tak też się stało. Nie możemy oderwać oczu od tych piór, kolorów, od tej dokładności w przenoszeniu zniuansowanych, przechodzących, łagodnych, ale też bardzo mocnych kolorów upierzenia ptaków.
Jak mawia autor koncepcji wystawy, Krzysztof Radoszek, dział zatytułowany Stół jest dyskusyjny. Prezentuje bowiem obiekty stanowiące przykład czerpania przez człowieka z darów natury. Z drugiej zaś strony stawia pytania o naszą trudną i coraz bardziej napiętą relację ze światem przyrody. Kompozycję w gablocie dopełniają wilanowskie złocone sztućce. W kolejnym pomieszczeniu podziwiać możemy znakomite grafiki Richarda Arloma, a także współczesne fotogramy wykonane w technice cyjanotypii, które prezentują odwzorowania roślin jadalnych. Stół ulokowany na pierwszym piętrze rezydencji króla Jana trzeciego doskonale koresponduje z tradycją staropolskich założeń ziemskich, które były samowystarczalne i utrzymywały się z bogactwa własnych plonów.
Z jednej strony zachwycają nas ilustracje w atlasach, które zgromadziliśmy w tej części wystawy. Z podziwem przyglądamy się, jak wiarygodnie i jak zachwycająco odtworzone zostały powszechnie lubiane gatunki ryb, sum i karp. Patrzymy też ze zdumieniem i z zachwytem na różnorodne gatunki zwierząt kurowatych. Gallina indica, Gallus indicus.
Niektóre są tak niezwykłe, jeśli chodzi o urodę, jeśli chodzi o upierzenie, jeśli chodzi o kształt w ilustracjach pochodzących z dzieła Jana Johnstona, że właściwie zastanawiamy się, jaka jest różnica pomiędzy Gallus indicus mirabilis a tymi fantastycznymi ptakami, które oglądaliśmy w dziele François Levaillanta. A jednak kurowate to kura, czyli patrzymy na nie jak na coś zupełnie pospolitego, co ma nam służyć, a nie co ma nas zachwycać. Warto jeszcze wspomnieć o samym dziele autorstwa Jana Johnstona, Historia naturalna. Jest to obszerna publikacja, która stanowi takie podsumowujące kompendium zastanej wiedzy na temat świata naturalnego. Sam Johnston, który był spolonizowanym Szkotem, nie realizował swojego dzieła na podstawie osobistych obserwacji, ale na podstawie materiału, który przetwarzał osobiście, przekładając na swoje dzieło, podążając za wcześniejszymi publikacjami.
Czymże właściwie jest ogród? Niech nie zwiedzie nas pochopna intuicja, że to królestwo natury. Ogród to kompozycja, to starannie zaaranżowana przez człowieka przestrzeń. Od człowieka zależy dobór gatunków i rozmieszczenie roślin w przestrzeni. W osiemnastym wieku coraz powszechniejsze stawały się oranżerie, pozwalające także na uprawę flory egzotycznej. Mistrzowską ręką świat roślin odwzorowywał Pierre-Joseph Redouté, nazywany Rafaelem kwiatów. Na szczególną uwagę zasługują jego grafiki przedstawiające róże z wydanego pośmiertnie albumu Le Bouquet Royal. Swego rodzaju dialog z prezentowanymi dziełami nawiązują otaczające pałac ogrody wilanowskie. Perspektywa na nie, zachowana miejscami poprzez zastosowanie specjalistycznych, półprzeziernych rolet, pozwala skonfrontować wyrafinowane przedstawienia plastyczne z lokalnym punktem odniesienia.
W części ogród znalazła się też gablota, w której zaaranżowaliśmy ekspozycję opowiadającą o tym, jak wygląda proces tworzenia y, zielników. Znalazły się tutaj między innymi prasy do suszenia roślin, książka ukazująca klucze do opisywania roślin, lupa, ołówek, taśmy umożliwiające przyklejenie zebranych okazów do kart.
Z, zaprezentowane w gablocie y, przykłady powstawania, czy też kolejne etapy tworzenia takich zielników wykonane zostały w oparciu o rośliny pozyskane z Wilanowa, z oranżerii wilanowskiej, ze szklarni oraz z wilanowskich ogrodów. Piwonia odmienna, piwonia drzewiasta, magnolia wielkolistna. Johann Simon Kerner, Hortus Sempervirens, a więc ogród wiecznie kwitnący. Stuttgart tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt pięć do tysiąc osiemset dwadzieścia dziewięć. W wilanowskiej części wystawy zatytułowanej Ogród możemy oglądać aż dwadzieścia osiem plansz pochodzących z tego dzieła. Dzieło wyszło spod ręki stuttgarckiego botanika, nauczyciela, wykładowcy. Wiele jego prac skierowanych było właśnie do jego uczniów. W dziele Hortus Sempervirens udokumentowane zostały przez Kernera autentyczne okazy roślin egzotycznych, ozdobnych, które rosły w ogrodach botanicznych Stuttgartu. Uzupełnieniem opowieści prezentowanej przez planszę Kernera w części wystawy Ogród jest ekspozycja w trzech kolejnych szafach znajdujących się w galerii. Zaprezentowane w niej zostały fragmenty serwisu stołowego pochodzącego ze zbiorów wilanowskich. Znajdujemy na ich dekoracji te same motywy, które znajdujemy na wystawie w odbitkach papierowych. Kwiaty. Jest to dekoracja inspirowana słynnym serwisem kopenhaskim Flora Danica. Charakteryzował się on tym, że każdy element składający się na serwis zdobiony był innym rodzajem kwiatu. Wilanowską wystawę Rośliny i zwierzęta Atlasy historii naturalnej w epoce Linneusza kończy w jej edycji wilanowskiej wspaniały zbiór wazonów miśnieńskich zaprezentowany na zakończeniu galerii. Na zespół wazonów miśnieńskich składają się dwa o formach kielicha i trzy posiadające ażurowe pokrywy. Zwraca uwagę sposób dekoracji tych wazonów. Niezwykły, wspaniały zbiór oddanych przestrzennie kwiatów, które mają tworzyć złudzenie w naszych oczach, że wazony dekorowane są prawdziwymi, naturalnymi roślinami.
Te ażurowe wieka nieprzypadkowo mają te otwory. Otóż te trzy wazony były przeznaczone na mieszanki zapachowe, na potpourri. Na te mieszanki zapachowe składały się suszone rośliny, oleje, przyprawy. Celem tego było oczywiście aromatyzowanie pomieszczeń. Obecność dekoracyjnych kwiatów w powiązaniu z funkcją tych wazonów miała rzeczywiście stworzyć złudzenie, że owe obiekty faktycznie dekorowane są naturalnymi kwiatami i że to one są tym, co wydobywa miły aromat.